Oczywiście dzisiaj jaskółeczka w głównej roli. Jest jakaś rybka. To będzie dobry okoń. O kurde. Jaki okoń, słuchajcie. Ja pierdzielę. Jest kolejny. Piękny okoń. A, było branie. Jest. Kolejny piękny okoń. Ole. Uff, czekajcie, muszę chłonąć. Uff. No siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. A dzisiaj po nieudanym rozpoczęciu sezonu sandaczowego przyjechałem się pocieszyć troszeczkę okoniami i mam zamiar połowić troszeczkę na jaskółeczki. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Myślę, że aktualnie jest bardzo dobry okres na jaskółkę prowadzoną w toni i przy dnie. Zobaczymy, czy coś dzisiaj przyniesie, czy nie ten dzionek. Mam nadzieję, że <laughs> troszeczkę się odkuje, bo powiem szczerze, po kilku wypadach sandaczowych byłem, powiedzmy, lekko załamany wynikami, ale co zrobisz, nic nie zrobisz. Nie zawsze ryby biorą, więc mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę się pocieszę okoniami. Więc trzymajcie kciuki i życzę Wam miłego oglądania. Jest. Zobaczcie. <laughs> Dosłownie pod nogami mi wziął. Zobaczcie. Sezon sandaczowy mi nie idzie, więc postanowiłem się pobawić z okoniami. Dzisiaj spróbujemy troszeczkę popracować jaskółkami w toni. Powiedziałem sobie, że się nie odezwę do pierwszej rybki. Ale patrzę, że chyba okoń będzie w miarę aktywny. Zaczniemy od miejsca, jak to ja mówię, ostatnio u mnie dość standardowego, czyli żwirownia. Fajnie. A skusił się na taką jaskółę. 3,7 grama, jeśli chodzi o główkę trójkątną. I popróbujemy troszeczkę coś takiego. Pierwsza rybka za mną. Zobaczymy, czy jeszcze coś się skusi. Kurde, szczupak mi obciął. Cholera. No nie, spadł. Myślałem, że mi obciął szczupak, ale spadł. Na szczęście. Mocne branie, bardzo mocne. Dobrze, że się nie zapiął. Próbujemy dalej. Ale to nie był szczupak. Ale branie. O, ale branie mocne, słuchajcie. Masakra. Spróbujemy jeszcze raz podać.
Jest jakaś rybka. To będzie dobry okoń. Dobry okoń będzie, słuchajcie. O kurde. Jaki okoń, słuchajcie. Ja pierdzielę. Jaki okoń, nie spadnij tylko proszę ciebie. Jaka ryba. Jaki okoń. Zobaczcie, jaką rybę złowiłem. Masakra. Nie wierzę. Patrzcie na to. Przecież to jest okoń prawie... Uff, czekajcie, muszę chłonąć. Jest okoń 35 cm. Coś pięknego. Ale kaban. Na razie ląduje do podbieraczka. Próbujemy, może jeszcze jakiegoś dorwiemy. Ale wielki. Słuchajcie, coś niesamowitego. Słuchajcie, coś niesamowitego. Takie okonie to ja po prostu nie pamiętam, kiedy łowiłem. Wiem, że są na tym łowisku duże. <laughs> Nie spodziewałem się, że dzisiaj takiego złowię. Ponad 30-centymetrowy okoń. Spróbujemy jeszcze dorwać jakiegoś. Wcześniej możliwe, że też miałem okonia. Myślę, że był znacznie większy. Piękna ryba. Na razie niech sobie posiedzi w siatce. Co by nam nie odprowadził. Ja próbuję coś złowić jeszcze. Strasznie mocne branie. Ja już mam dzień zrobiony, szczerze mówiąc. Takie okonie to jest po prostu marzenie. A wiem, że są tutaj większe. A wziął na jaskółkę prowadzoną w toni. Piękna ryba. Słuchajcie, nie nagrało mi się. Kurde, coś ostatnio kamerka mnie zawodzi. Ale przed chwileczką wziął mi taki okoń, kolejny. Dosłownie 50 minut po tamtym kabanie. No też piękna ryba. Około 30 cm. Wskakuje do siaty i ja będę próbował dalej. <laughs> Zobaczcie na to. Jakie rybska. Piękne ryby. Spróbuję jeszcze coś dołowić. Dosłownie nie czułem brania tego drugiego konia. Piękna sprawa. Mam nadzieję, że mi nie pouciekają z tej płytkiej siatki, bo <laughs> będę chciał wam je zaprezentować później. Ale po prostu jedna jaskuła robi robotę dzisiaj i koniec. Dobra, na razie jeszcze popływajcie, nic wam tutaj nie będzie. Podbierak jest pływający, więc powinno to działać. Dobra, ja rzucam dalej. Oczywiście dzisiaj jaskółeczka w głównej roli. No i powiem szczerze, naprawdę robi robotę. Próbuję dalej. Było tyle, będzie jeszcze jakiś. Mam nadzieję, że następne branie się nagra.
Jest kolejny. Piękny okoń. Ale zebrał dosłownie. Nie jest już taki duży, ale jest, zobaczcie. Dosłownie pociągnął, tylko zebrał. Stoją na pierwszym spadzie, dosłownie przede mną. Wszystkie praktycznie stąd. Zmieniłem jaskółkę, nic się nie działo. Założyłem teraz taką jasną. No i mamy kolejnego zbuja. No, nie jest już taki duży. Taki dwudziestaczek. Dosłownie. Ale będzie do kolejnych. Zobaczcie. Tendencja spadkowa trochę. No ale ten pierwszy to po prostu kaban taki, że dajcie spokój. Powiem szczerze, że brania troszeczkę ustąpiły. Bo wcześniej to miałem chociaż lekkie dotknięcia, tyknięcia, a teraz musiałem długo czekać na tego konia. Więc jak będą słabo brały, to po prostu przemieścimy się na drugi koniec tego zbiornika. Tam są takie 2-3 metrowe łąki, tam pobujam w toni. Myślę, że tam też są fajne kabany. Ewidentnie dzisiaj reagują na bardzo agresywnie prowadzoną jaskółkę, ale nie taką jaskółkę właśnie typowo w toni, tylko dosłownie nad dnem. Wtedy są brania. Pozwalam tej jaskółce opaść aż na dno. No i najczęściej przy tym opadzie takim długim mam brania. Są nie 2, 3 takie podbicia. Właśnie to wygląda tak jak twitchowanie, tak? Właśnie ta trójkątna główka ma za zadanie powodować to, że ta jaskółka ucieka na boki. No i wtedy fajnie reagują te okonie. No ale po takim właśnie podszarpnięciu 2-3 razy jest wtedy branie przy opadzie takim dłuższym, dłuższym. No ciężko się łowi w taką pogodę, nie ma co to ukrywać, bo zwiewa nam żyłkę, robi się balon, ale właśnie takie łowienie pozwala nam bardzo nisko trzymać szczytówkę. Widzicie, jak fajnie trzymam wędeczkę sobie. I to takie twitchowanie. Piękna sprawa, powiem szczerze. Nie spodziewałem się, że dzisiaj w ogóle cokolwiek złowię, bo u nas pogoda ostatnio zmienna. No ale widać, okonie trochę reagują. Brania mam na zejściu z górki. Tam jest górka niedaleko. Nie wiem, czy wy nie zobaczycie, ale ja dosłownie w okularach polaryzacyjnych widzę szczyt tej górki. I na tym pierwszym spadzie tutaj. O, miałem lekkie pociągnięcie. A to tylko zaczep. Także dzisiaj rolę główne grają jaskółeczki i chyba na tym zostanę. Spróbujemy coś dołowić. Piękne trzy okonie. Coś niesamowitego. Ja już mam dzień zrobiony właściwie, ale się nie obrażę, jakbym złowił coś jeszcze.
O, było branie. Jest. Kolejny piękny okoń. Ole! Pięknie, obślizgun. Ej. Ciebie to tu nie chciałem. Dobra. Ciebie to tutaj, kolego, nie chciałem. Dawać go szybko odpinamy. Rzucamy dalej. Zobaczcie. Taki mały obślizgunek do kolekcji. No tego dzisiaj nie chcemy. Dzisiaj okonie. No ale ewidentnie rybka się troszeczkę... O, jeszcze mi w nogę gdzieś tutaj uderzył. <laughs> Ewidentnie rybka się ruszyła trochę. O, poszedł. Bo już dosłownie w ciągu chwili mam dwa brania. Spadło mi coś. Dobra, nie będę przedłużał, nie będę tu zagadywał. Lecimy dalej. Oczywiście obślizgun nie byłby sobą, gdyby nie nadgryzł mi fluo, więc ja niestety muszę się przewiązać. I zaraz będziemy kontynuować. <laughs> W sumie przy okazji Wam powiem, jak ja dowiązuję agrafkę do fluo. Przekładam przez oczko agrafki. Raz, później drugi raz przekładam przez to samo oczko, tak żeby następnie powstało nam takie coś. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie oczko. No i na głównym fluorokarbonie owijam tą końcówkę. Dajmy na to raz, dwa, trzy, cztery, damy 5, a co? I przekładam dosłownie przez te dwa oczka, które powstały ze skręconego fluorokarbonu i przez to oczko, które przed chwilą było zrobione. Oczywiście nie obejdzie się bez śliny. Zaciągamy. Ja sobie jeszcze tak pozwalam ściągnąć dobrze to paznokciem do dołu. No i mamy to. Mój sposób na łączenie agrafki z fluo. Tak samo też łączę plecionkę z na przykład przyponem i tak dalej, nie? Czy tam zagrafką i tak dalej. No i czas najwyższy wypuścić rybki. Zobaczcie, najmniejszy dzisiaj na razie. Jeden z mniejszych dzisiaj. Coś pięknego. Zwracamy mu wolność. Ale zobaczcie na to. Patrzcie na tego okonka. Niesamowity. No to zademonstruj się. Jeszcze go wypuścimy, ale najlepszy zostawiłem na koniec. Patrzcie na tego konia. Coś pięknego. Niesamowita walka, piękne branie. No i co? Wypuszczamy go. Wraca do wody. Coś niesamowitego. Zobaczcie na tę rybę.
No i tyle na dzisiaj, słuchajcie. Nie będzie to długi materiał niestety, gdyż <laughs> brania dosłownie ustąpiły totalnie i nic się nie dzieje, więc nie będę przedłużał. Ja się dzisiaj wybawiłem mega. Okonek chyba wynagrodził mi wszystkie wypady ostatnie, na których tak dosłownie nic się nie działo, gdyż próbowałem Wam nakręcić materiał przez 2 tygodnie. Były jakieś tam wypady, malutkie ryby, ale tak naprawdę nie chcę Wam nic wrzucać z tego. A dzisiejszy materiał sami widzieliście. Niesamowity okoń. Ja jestem mega szczęśliwy. Nie było to dużo ryb, ale za to jakościowo nadrobiły. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!